Cześć! Na samym początku mam wam coś ważnego do przekazania. Otóż, jak wiecie, współpracuję z Diablo Chairs i od kilku lat mam okazję korzystać z ich foteli. Bez wątpienia jest to fotel od firmy numer jeden w Europie. Ostatnio przyszedł do mnie model X-Player dwa zero i sami zobaczcie, jak pięknie on się prezentuje. Posiada regulowane oparcie, podłokietniki oraz poduszki przystosowane do długich prac przy komputerze. Na stronie macie do wyboru kilka modeli w różnej kolorystyce oraz rozmiary przystosowane do każdego. I tak jeszcze ode mnie. Fotele są mega wygodne. Ja siedząc nieraz po osiem godzin dziennie przy komputerze, totalnie nie czuję dyskomfortu. Także jeżeli chcesz połączyć wygodę ze zdrowiem, wybierz fotel Diablo i poczuj nieziemski komfort. Pierwszy link w opisie, wpadajcie i kupujcie. Pierwsze nagranie pochodzi z kanału Mindseed T V. Udali się oni do rzekomo nawiedzonego domu w lesie. Gdy tylko przybyli na miejsce i rozpoczęli śledztwo, wydarzyło się coś dziwnego.
Oh, the stairs are broken. Careful, we're gonna have to climb.
Oh, this, this is...
Oh, there's spikes shit, yeah.
This is heavy flooring, yeah. You wanna see if there's another way?
Okay.
There's another door over there.
Yeah.
Alright, cool.
Wanna try that?
We try that, yeah.
All right, let's do that. Hello, hello? Anybody's here? What?
Sorry.
Sorry? Dude, this place is a fucking shithole. Somebody's here. Somebody's here. Someone was walking up there. Somebody's here. Somebody's here. Someone was walking up
Wszyscy słyszą dźwięki uderzania, jak i kroki, ale był to dopiero początek.
Downstairs?
there. Yeah. Hello? If anybody's here, please don't shoot me. I'm just recording some video. Oh no. This is weird now. There's a giant rusty fridge over here on the floor, turned over on its side.
There's some life here.
No, no, no,
We gotta go. We gotta go.
Yeah.
Oh no. Oh no. This is weird now. There's a giant rusty fridge over here on the floor, turned over on its side.
W jednym z pokoi znaleźli lodówkę, wypełnioną mięsem, jednak w drzwiach pojawiają się dziwne, tajemnicze oczy, które niestety ale śledzą mężczyzn.
Oh, something's up there. Something just moved. I saw an eye. That's it. Right there.
Yeah. Yeah, those are eyes.
Yeah, and they're looking right at us. You're literally like fifty feet away.
Oh, shit. You remember your gun?
Yeah, he has it.
What is that, dude? Oh, there's two of them. Yeah, look.
There's one over there too. Oh, there's a whole group over here. Look how close they are.
Oh, yeah. That's not a deer. Oh, no, it is.
No, that's a deer.
It is a deer. Okay, I see the side profile.
That's a deer.
Is this the entrance?
Yeah, we're going into this hole.
Po raz kolejny zauważyli tę samą parę oczu, jednak to nie koniec ich przygody.
You hear that? Shh. Shh. What is that? Sounds like, like someone whispering. Wait. Just stopped. It's getting lower. You hear that? Shh. Shh. What is that?
When we initially heard the sound down there, it sounded almost like a wind, like a breeze coming through, but then it started to sound like whispers.
What is that? Sounds like, like someone whispering. Wait.
We were trying to talk ourselves into it being gusts of wind, but wind does not have syllables.
You hear that? Shh. Shh. What is that? Sounds like, like someone whispering. Wait. Just stopped.
What? I can't fucking tell what's coming from where.
Here, let me let me come up there with you. That sounded weird, dude.
Watch your head.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Po wejściu do jaskini zaczęli słyszeć coś tajemniczego, szepty dochodzące z wnętrza. Jak myślisz, czy rzeczywiście żyje coś w tym miejscu, czy jest to tylko dobra mistyfikacja?
Kolejne nagranie pochodzi z Moroka Adventura. Mężczyzna postanowił wyruszyć na samotne śledztwo w poszukiwaniu dżina.
بسم الله.
Początkowo zarejestrował on tylko huk, ale to, co nagrał później, jest przerażające.
اثبت حضورك. يلا تشكلية في المراية. لا من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. آه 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 بسم الله بسم الله. ها مرة أخرى غنشوف واش تشكل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا تشكل ليا ما تخاش. يثبت حضورك. بسم الله. لقيت شي حاجة الإخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. تشكل لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Udaje mu się kilkukrotnie zarejestrować jakąś dziwną postać, jednak gdy ten się odwraca, nikogo za nim nie ma. Więc jak myślisz, czym mogła być ta zjawa? Trzecie nagranie pochodzi od użytkownika Reddita J P Paranormal. Jest to nagranie z kamery C C T V zamontowanej w jednym ze sklepów w Japonii. Zobaczcie, co się dzieje. W pewnym momencie w windzie możemy zauważyć tajemniczą, jak i przerażającą postać, przypominającą kobietę w czarnych włosach i czerwonej sukni. Jak myślisz, prawdziwy duch zarejestrowany na kamerze, czy może coś innego? Przedostatnie nagranie pochodzi z kanału Hunting the Dead. Na tym nagraniu Jade postanowił przetestować aplikację podobną do Randonautiki. Gdy przybyli na miejsce, zarejestrowali coś niepokojącego.
Look at that. It's starting to... Hey, where's the pinpoint at? Where's the pinpoint?
It says straight.
Straight? Straight right there? I don't see shit. Huh? Okay. Ooh, starting to get blowy. That right there. What the hell is that? Piece of trash or something. Whoa, shit. Dude, what the hell are you doing, man? Yo, what the f, dude? What do you mean you got something for me? Who the f are you? What?
I'm not taking that sh-
Any moves and you die. Take it.
Bro, I'm not taking that.
Take it.
How the... Dude, do you know who I am? I'm not who you're looking for. You must be waiting for somebody else, bro.
Take it.
Are you wearing a black mask? Bro, why are you wearing that black mask?
Take it.
That. Fuck that. That. Fuck that. Hell no, I ain't taking shit. Dude, dude.
Mężczyzna spotyka faceta, ubranego na czarno z walizką w ręce, który rzuca mu ją pod nogi i każe podnieść. Ten postanawia uciec z tego miejsca. Jak myślisz, ustawione nagranie, czy to tylko zbieg okoliczności? Ostatnie nagranie pochodzi od użytkownika TikToka, Salim Dzik Official. Na tym nagraniu możemy zobaczyć coś dziwnego. Jak widzicie, cały plac zabaw, jak i maszyny do ćwiczeń same się poruszają, więc jak myślisz, prawdziwe nagranie czy fake?